Czy ktoś jeszcze z Państwa?
Jeszcze mogę, jeszcze można drugie. Jeszcze. Przepraszam, że znowu męczę, ale przyszło mi na myśl jedna myśl taka podstawowa. Każdy z nas powinien się zastanowić, dlaczego premier i pan wojewoda tak nas złożył w stosunku do Odrzywołu. I nasuwają się trzy takie cele, nie, które oni nimi kierowały, że to zrobili. Pierwszy, wszyscy wiemy, że to jest cel historyczny, wyrównanie tej krzywdy, którą Odrzywoł dostał. Drugi cel to jest podanie ręki Odrzywołowi, wskazanie mu ścieżki na rozwój przyszły. Od nich to przecież zależy w decydującej mierze, jakie środki popłyną na te miasta, które sami jak gdyby przywrócili im prawa miejskie. To oni decydują, decydenci w tym zakresie, jakie te pieniądze są. Pan premier, jak ja słucham go uważnie, on nawet zapowiadał, że być może powstanie fundusz specjalny, żeby wyrównać szanse tym właśnie miejscowościom, które dostały prawo miejskie, od nowa dodatkowe środki finansowe. I na koniec, żeby Państwa nie męczyć, powiem jedną rzecz jeszcze. Jest tak zwany ukryty cel polityczno-wyborczy. Wiemy, że jest kampania wyborcza. Jak jest kampania wyborcza, każda partia dba o to, żeby jak najwięcej głosów zdobyć. W Radzie, w Unii i tak dalej. I trudno sobie wyobrazić w Odrzywole, że pan premier czy pan wojewoda składa propozycję dla Odrzywołu i całej gminy samobójczą. Że chcą, żeby było w Odrzywole gorzej, a nie lepiej. Oni wiedzą, gdzie ludzie popierają 80% prawie aktualnie rządzących, no to kto robi takie rzeczy? Tylko po to, żeby zwiększyć elektorat, a nie odwrotnie, żeby zmniejszać. I dlatego mówię, to jest cel niby w tej chwili przez wszystkich stosowany, czyli każdy zdobywa wyborców jak może. I to jest na pewno 100% gwarancji, że ta propozycja jest słuszna i prawidłowa. I jest to, jak to się mówi, przemyślana i wskazująca na to, że naprawdę chcą, żeby Odrzywoł gmina się rozwijała. Dziękuję ślicznie. Przepraszam, że zanudzam.
Dziękuję uprzejmie.